Cześć! Wiecie, co jest najfajniejsze w rękodziele? Ano to, że jak coś nam się znudzi, to możemy to przerobić. I ja tak właśnie dzisiaj zrobiłam. Tacę, którą widzicie, stworzyłam na podstawie tych osłonek na doniczki. Zapraszam na film. Potrzebna będzie mi tylko nóżka od osłonki. Ja wybrałam tą większą i zaczynam od usunięcia spoiwa łączącego właśnie nóżkę z tą osłonką na doniczkę. To było chyba wiaderko po śledziach, z tego co pamiętam. W opisie zostawię Wam link do filmu o tych osłonkach, żebyście mogli zobaczyć, w jaki sposób ja ozdobiłam te podstawy, dlatego że teraz, poza tym, że oczywiście muszę je przemalować, to już nie będę nic innego z nimi robiła. Zarówno nóżkę, jak i kółeczko, które posłuży mi za tacę, przemalowuję podkładem akrylowym. Chciałam, aby moja taca miała taki podwyższony brzeg i aby to stworzyć, potrzebuję stelaża. Ja do tego celu wykorzystałam kawałek folii z laminatora. Po prostu tą folię tnę na paseczki o wysokości półtora centymetra, ale tak naprawdę może to być kawałek plastikowego wieczka albo jakiś plastikowy fragment opakowania. Następnie paski przyklejam do brzegu kółka, które wcześniej malowałam podkładem.
Kiedy wszystko już się świetnie ze sobą trzyma, z masy samoutwardzalnej tworzę wyciski i oklejam nimi wcześniej przygotowany stelaż. Stelaż oklejam z dwóch stron. Wewnątrz tacy wyciski będą niższe, dlatego że one muszą oprzeć się na, na tym kółeczku. Natomiast wyciski po zewnętrznej stronie muszą być nieco wyższe, bo muszą też zasłonić no właśnie to miejsce, w którym łączyłam stelaż z tacą. Kiedy stelaż mam już oklejony z dwóch stron, od góry na wyciski przyklejam jeszcze wycisk w kształcie sznureczka, żeby zasłonić miejsce właśnie łączenia się wycisków. Jak już widzieliście na początku filmu, taca będzie zielona. Zaczęłam od rozwodnienia farby, ale tak bez przesady. I farbę nakładam na podstawę pędzelkiem, takimi trochę chaotycznymi ruchami. W przypadku tej pracy problemem absolutnie nie będzie to, że ta farba prześwituje, że widoczne będą pociągnięcia pędzla. O to chodzi. W kilku miejscach zmywam jeszcze trochę tej zielonej farby, żeby dodatkowo nadać charakteru pracy.
Samą tacę pomalowałam dokładnie w ten sam sposób, czyli wszystkie wyciski pomalowałam rozwodnioną zieloną farbą przy pomocy pędzelka, a następnie nadmiar farby usunęłam wilgotną chusteczką, dzięki czemu uwidocznił się ten wzór z wycisków, a teraz środek tacy maluję już gąbeczką. No i tutaj też oczywiście wilgotną chusteczką usunę nadmiar farby. Wyszło tak, w kadrze tego nie widać, ale na żywo wydawało mi się to zbyt ciemne, dlatego do resztki zielonej farby dodałam sobie sporo białej farby. Tą mieszankę również rozwodniłam i teraz nakładam na tacę tą wilgotną chusteczką, którą wcześniej usuwałam nadmiar farby. Po zabezpieczeniu tacy lakierem jasno-zieloną farbą odbijam na tacy wzór z szablonu i tutaj nie do końca pasuje mi krzywizna tego szablonu, więc troszeczkę sobie kombinuję, bo chcę, aby te boczne listki z szablonu bardziej przylegały do boków tacy. Wolną przestrzeń na tacy ochlapuję tą samą farbą, którą odbijałam wzór z szablonu. Następnie całą pracę, choć jeszcze nie złożoną, zabezpieczam lakierem matowym. Na koniec sklejam tacę z podstawą na Heavy Body Gel.
Bardzo nie lubię kończyć swoich prac, więc odwlekam ten etap jak mogę i często wymyślam, co by tu, co by tu jeszcze dodać. W tym przypadku zdecydowałam, że bardzo fajnie będzie wyglądała brązowa pasta postarzająca, woskowa, i nakładam ją sobie przy pomocy pędzelka w kilku miejscach na tacy. Moja gotowa taca prezentuje się tak. Listę materiałów zostawię Wam w opisie filmu i od razu uprzedzam, że podstawy tacy tam nie będzie, dlatego że zrobił ją dla mnie tata, ale myślę, że taką podstawę można zastąpić jakimś ciekawym świecznikiem. Teraz jest bardzo dużo fajnych, pomysłowych świeczników dostępnych w sklepach. A tymczasem żegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i jak zawsze zachęcam do subskrybowania mojego kanału.